Wspaniały polski inżynier, odkrywca wielu złóż ropy.
Polski geolog, nafciarz, wynalazca, konstruktor pierwszej na świecie platformy wiertniczej do wydobywania ropy naftowej.
Witold Zglenicki, współtwórca dwudziestowiecznego przemysłu naftowego. Witold Zglenicki, inżynier i wynalazca, zbudował pierwszą na świecie platformę wiertniczą, rozpoczął epokę podmorskiego wydobycia ropy naftowej.
Urodził się w tysiąc osiemset pięćdziesiątym roku we wsi Stara Wargawa, wówczas zaliczanej do obszaru Mazowsza. Był to wówczas zabór rosyjski.
Ukończył gimnazjum w Płocku, a potem studiował w Szkole Głównej Handlowej w Warszawie, a następnie w Instytucie Górniczym w Petersburgu. Po studiach rozpoczął pracę w Zakładach Górniczych Królestwa Polskiego w Mroczkowie.
Zdawał sobie doskonale radę jako właśnie inżynier, odkrywca wynalazków, które uzdalniały wydobycie ropy naftowej chociażby. No ale przy okazji też był na tyle zdolny, zdolnym menedżerem, że założył jakąś swoją firmę prywatną. No i jak to bywa, natychmiast został zadenuncjowany przez zazdrośników różnych, prawda, że nadużywa swoich funkcji i został zesłany.
W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku przeniesiono go do Baku, gdzie rozpoczął pracę nad wydobyciem ropy naftowej.
Baku było wówczas uważane za rejon bardzo um, nieatrakcyjny, ale dla niego był wręcz idealny, bo y, pracował tam jako inżynier, urzędnik państwowy, ale w po godzinach pracy cały swój czas i wszelkie fundusze wydawał na poszukiwanie nowych roponośnych złóż i technologii do ich, do wydobywania ropy naftowej. Wówczas nie wydobywano ropy spod dna morskiego, nie było takich technologii. Proponowano sypanie sztucznych wysp, żeby dostać się do, do złóż, które były pod dnem morskim.
To on jako pierwszy człowiek na świecie zaprojektował i wdrożył platformę wiertniczą, która mogła wydobywać ropę spod dna morskiego. To on również opracował na Morzu Kaspijskim specjalne systemy krzywizn szybów i prostopadłościan i prostopadłości, które umożliwiły efektywne wydobycie ropy naftowej spod dna morskiego. W tamtych czasach również wyznaczył geologiczne działki i wartości pól roponośnych, które do dzisiaj są stosowane w Federacji Rosyjskiej przy wydobyciu ropy naftowej. W kolejnych latach Zglenicki modernizuje miasto Baku.
Buduje tam wodociągi, budynki, a przede wszystkim wspiera bardzo dużą i poważną Polonię polską, która w tamtym czasie zamieszkuje Baku.
Dorobił się tam ogromnej fortuny, wszedł w posiadanie bardzo bogatych złóż roponośnych. Niestety w tysiąc dziewięćset piątym roku zmarł.
Mając pięćdziesiąt trzy lata, zachorował na cukrzycę. Niestety była to wtedy choroba śmiertelna i nieuleczalna.
W testamencie swoim, spodziewając się śmierci, zapisał założenie fundacji, która będzie wspomagała polską naukę i kulturę. Przyznawała nagrody też w, w stylu noblowskich nagród. Był więc polskim Alfredem Noblem.
Z funduszu fundacji wydano między innymi Słownik Geograficzny Królestwa Polskiego, Encyklopedię Staropolską Logera, a na przykład Maria Konopnicka korzystała ze wsparcia tej fundacji podczas swoich prac. Fundacja przyznawała coroczne nagrody za najlepsze dzieła dotyczące europejskiej literatury, nauki i sztuki. Warto pamiętać, że w tysiąc dziewięćsetnym roku fundacja dysponowała w przeliczeniu na dzisiejsze pieniądze kwotą ponad miliarda dolarów U S A.
Niestety po przewrocie bolszewickim w Rosji pola naftowe należące do fundacji założonej przez Zglenickiego zostały zawłaszczone bez rekompensaty.
Dzisiaj możemy o nim mówić tylko i wyłącznie jako o polskim Noblu, ponieważ jego fundacja była pierwszą, która przeprowadzała tak duże finansowanie zdolnych ludzi i odkryć na arenie Europy i świata.